Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dziś się znajdujemy, jak widać, Okuminka. Trochę przysypało śniegiem. Jechaliśmy, nic nie padało, zaczęło padać. Mamy styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego, dwudziestego piątego roku. No i co? Kusi do wody. Będziemy brodzić w wodzie, ile wytrzymamy. Tyle wytrzymamy wraz z kolegą. No i co? Przypominam, w sklepie Grosik T V na hasło Alfa i Beta dwa razy więcej gratisu przy zakupie detektora. My się stroimy i wchodzimy do wody. Pozdro. Pierwszy sygnał na dziś. A tym sygnałem polmos, to co widać. Niestety. Mam jakąś biżuterię w sitku, tylko jak to wyjąć? Mam coś takiego, nie wiem. Czy tu punce są, czy nie ma. Trzeba by było rękawice zdjąć, zaraz zdejmę i dogram. Jakaś taka żółta zawieszka z piasku, nie wiem, punc tu nigdzie nie widzę. Najwyżej na podsumowaniu. Kolejny fancik. Jakaś wpinka do włosów. Takie sygnały. Jak to po sezonie. Mam jakieś drobinkę. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Tam w sitku. Na jakim wykrywaczu się uda wyjąć, jak nie spadnie. Coś takiego. Padzie. Tym razem takie złomiszcze. Mamy pierwszą okrągłość dwadzieścia groszy z P R L u.
dwadzieścia. siedemdziesiąty piąty, a kolega pięćdziesiąt trafił przed chwilą też jednocześnie. Kolejny moniaczek, złotówka do czasów P R L u. osiemdziesiąty piąty pozdro. Kolejna P R L. Jeszcze sygnały pozostawały widocznie. dziesięć złotych. osiem siedem pozdro. Kolejny P R L. pięć złotych. Już roczników nie będę czytał, bo to nie ma sensu. I kolejny jakiś mikrusik. Coś to takiego małego. O, złotóweczka to mała, fajna. Teraz coś wędkarskiego. Zobaczcie, dwa ołowiksy przyczepione. Dwudziestka i dwudziestka, czterdzieści gramików wleciało ołowiu. I kolejny ołów. Tak. Jakieś kółeczko mamy, nie wiem czy to pierdzionek, czy to tymbarka. No pierdzionek taki słaby. Oj, słaby, cienki. No, pierdzionek. Nie wiem, czy to wy w ogóle widzicie. Może i srebro. I kolejny P R L. Cyklu nic, a może jednak pięć złotych? <laughs> A tymczasem współczesne sto groszy. Ziko. Było jedno, jest i drugie Ziko. Mamy znów biżu. Jakiś kolczyk. Z myszką Miki. Fajny. Ale co? O, jeszcze nawet z tyłu napis Disney.
Co?
No, podejrzewam, że tak.
Nie, ale no to.
Mamy jakąś krągłość. A z tą krągłością co to będzie? Co to będzie? Ugh. pięć złotych z czasów P R L u. Oj, do wody wpadło. Widzę, zaraz je wyjmę. Do następnego. I kolejny P R L. Nic ciekawego dziś nie chce wyskoczyć nam.
Witam na podsumowaniu już w domu. To za wiele fantów nie było, ale zawsze coś jeszcze było. Ołów. Tutaj dwa odważniki po dwadzieścia. Taki ołowik. Ten ile ma? Też dwadzieścia. Spinka. Taki nicik. No i monet, jak widać, wyskoczyło cztery, osiem, jedenaście sztuk. osiem z P R L u, dziesięć złotych, pięć, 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 złotówka dwadzieścia, dwadzieścia i ta fajna złotóweczka, mała aluminiowa. Zobaczcie, jaka różnica tych złotówek. No i trzy współczesne, czyli złotówka, złotówka i pięćdziesiąt. I z biżuterii taki kolczyk Disneya, Miki chyba. Tutaj z tyłu, jak będzie dało się zobaczyć, wyostrzysz. O, Disney. Ten pierścioneczek akurat srebrny się okazał, wyczyściłem, odmoczyłem. Próba dziewięćset szesnaście. Yy, puncą car, nie carską, tylko tym radziecką. Gdzie to było? Jak się uda. Na zamieszczonym zdjęciu pewnie widzieliście. Jak ktoś ogląda całe filmy, to powinien widzieć. A jak przewija, no to niestety. Ciężko mi tu ucieka taka drobna to. Ale była. Tutaj mamy. Czy powiększymy wam. No, dziewięćset szesnaście. No i jeszcze oto ta zawieszka w kolorze żółtym, złotym. Nie wiem, czy to złoto, puncy żadnej nie ma. Kiedyś zweryfikuję, dam do analizy. Dosyć ciężkie w miarę. No i tyle byłoby na tyle. Jeśli się podobało, łapka do góry, subik i do, zapraszam do następnych i do starych części.
Nie czekam, przyspieszam, cel na mapie wyznacza pineska. Koła kręcą się jak ruletka, wóz albo przewóz, nigdy nie pękam. Nie czekam.